Podobnie też jest z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności i odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obrót i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który otrzymał dwa. On również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów. Oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny, wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości swego pana. Przyszedł również i ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty. Oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię, wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, żeś jest człowiek twardy, chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierać tam, gdzieś nie rozsypał. Bojąc się więc, poszedłem i ukryłem swój talent w ziemi. Oto masz swoją własność. Rzekł mu pan jego: Sługo zły i gnuśny, wiedziałeś, że chcę żąć tam, gdzie nie posiałem i zbierać tam, gdziem nie rozsypał. Powinieneś więc dać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie by z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, tak, że nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
Jutro o ósmej trzydzieści siedem będzie ta chwila, która była trzy lata temu, kiedy była czytana ta Ewangelia Mateusza o talentach.
Kiedy pani profesor Teresa Żylis-Gara ostatnim swoim oddechem, ostatnim rytmem serca pożegnała się z tym światem. I ta przypowieść o talentach to było jej życie. Jej wielka modlitwa i praca. Praca, praca, jeszcze raz praca. I była bardziej znana na świecie niż w Polsce. Kiedyś podczas rozmowy mówię, pani profesor, żaden prorok w swojej ojczyźnie. I niech pani się nie dziwi. I Chrystus, Pan, był w jej życiu obecny, w tym wymiarze tego talentu daru. Kiedy tu przychodziła na msze święte, które prowadził ojciec Tomasz Rostworowski, na ambonę wchodził i głosił Ewangelię. I mówi, proszę ojca, zawsze dziwiłam się, co ten ojciec mówi, co on gada. Ale potem mówi, to, co on mówił, spełniło się w moim życiu. To słowo. Głosił słowo Jezusa, który jest duchem i życiem. I chociaż nie mogła do końca tego zrozumieć, co mówi przez usta ojca Tomasza Jezus, potem w niej było taką wewnętrzną mocą, siłą ducha, że przechodziła przez wiele zmagań, trudności, ale wszyscy najwięksi artyści chcieli z nią śpiewać, występować.
Tak ją polubili. Zawsze perfekcyjnie przygotowana, wymiar kosmiczny, nie mistrzowski. I to było jej życie Ewangelią. Mówiła na próbach trzy czwarte dać siebie, ale na scenie przed ludźmi sto procent i jeszcze troszkę. I to jeszcze troszkę było najważniejsze. Talent, żeby w sobie ocalić, trzeba rozdawać. Trzeba rozdawać. A największym talentem jest miłość. Bóg jest miłością. Egoista powie, kocham się. A Jezus mówi, jestem darem dla ciebie, dla was. I kiedy stajemy przy krzyżu czy wokół ołtarza, to odczytujemy, że największa jest miłość, która siebie cała daje do końca, byśmy byli wolni od zła, która zmartwychwstaje, zwycięża śmierć, całe zło i ciemności, byśmy żyli w prawdzie. I zsyła nam Ducha Świętego Pocieszyciela, byśmy byli wolni od lęku, strachu, ale mieli w sobie taką pasję, która sprawia, że niebo jest otwarte dla nas i w nas ta łaska Boża. I dzisiaj dziękujemy Bogu za jej życie, za jej żywą wiarę i za tą pasję. Kiedy miałem mszę w maju, udzielałem sakramentu chorych i troszkę zaskoczyłem maestrę, bo przyszedłem w mundurze oficerskim, jako kapelan Armii Krajowej. I po mszy świętej zaśpiewała Ave Maria. Ja mówię, bravissimo, cudownie. Proszę ojca. Najzdrowszy mam głos. Najzdrowszy. To był skarb.
I to był ten największy dar, że jej głos był rozpoznawalny z miliona osób. W milionie osób można było rozpoznać jej głos, jej śpiew cudowny. I to jest zaproszenie do każdego z nas, abyśmy mieli w sobie to tchnienie Ducha Świętego i nieśli w sobie pieśń miłości i życia, aby ten, który jest miłością, był w nas uwielbiony każdym rytmem naszego serca, każdym oddechem, każdą myślą, każdym słowem, każdym dobrym czynem, aby całe nasze życie było w tym wymiarze. Chociaż jak patrzymy na ten świat, ile wokół nas zamętu, ile trwogi, niepokoju, wojen, zmagań, zła, pychy. A jednak mimo wszystko ten, który zmartwychwstał, który zsyła nam Ducha Świętego, sprawia, że idziemy wśród tych zawirowań tego świata, mając w sobie pokój i nadzieję. A nadzieja zawieść nie może, bo miłość Boża jest rozlana przez dar Ducha Świętego w naszych sercach, który nam został dany. I to czyni nasze życie najpiękniejsze, królewskie, pełne wdzięczności, radości i Bożej chwały. A chwałą Bożą jest dobro człowieka, jego szczęście, jego życie.
Błogosławił Pana, po wieczne czasy chwalił Jego imię. Dusza moja wielbi Pana, słyszą to pokorni, niech się Na wieki będę błogosławił Pana, po wieczne czasy chwalił Jego imię. Wychwalajcie ze mną wielkość Pana, razem wywyższajmy Jego imię.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę.